To był poniedziałek, za oknem niebo ołowiane, rano wstałem i jak zawsze szluki kawa na śniadanie i już czuję, że ten dzień będzie przejebany, to pojebane jest. Tak se palę i nagle w głowie myśli dziwne, może w końcu dziś nagram reckę o tym filmie. Warto dodać, że kino to wybitne takie, społeczno-socjologiczne. Zresztą wczoraj pół dnia przesiedziałem nad skryptem, ale chyba git jest. Nim zacznę, tylko jeszcze wyjdę z fifkiem i kurwa, oby nie było znów na ściany w windzie. I tak kminie, czy to dobry pomysł z tym rapowym wstępem, ale mówię sobie chuj, co ma być to będzie. Już statywy rozkładam ze sprzętem, aż tu nagle dzwoni ktoś na Messenger, jakiś ziomuś z lat szkolnych, co tam mordo pyta. Ziom nie bardzo mogę gadać, no bo recka się nagrywa, a on na to, że we Wrocławiu z torów tramwaj wypod i w ogóle przejebany dzień dziś i jest strasznie wielki przypał. Odpowiadam mu, że spokoj, że chuj mnie to boli, bo ważniejsze sprawy mam niż z nim tak stać i pierdolić, no i że sorry tak ogólnie, bo z tą recką niezła sieczka, a on kończy.
Gówno tam nagrasz, ty i twoja recka.
Witajcie moi mili. Musicie wybaczyć mi ten mały performance na początku i mam nadzieję, że wasze uszy są całe po tym moim zawodzeniu, ale szczególnie w tym materiale ważne było dla mnie, żebyście od razu weszli w klimat i w formę narracji filmu, o którym będziemy sobie mówić. A będziemy mówić o ekranizacji książki uchodzącej za nieekranizowalną. I to o ekranizacji, która się nie tylko udała, a w pewnym sensie też wytyczyła zupełnie nową jakość audiowizualno-montażowo-narracyjną w polskim kinie. I oczywiście chodzi o film Inni Ludzie w reżyserii Aleksandry Terpińskiej, z którą rozmowę moją możecie gdzieś tu znaleźć w jakiejś karcie przypiętej tu na górze będzie, na podstawie powieści Doroty Masłowskiej. I żeby trochę uporządkować ten mój strumień myśli odnośnie tego filmu, stwierdziłem, że warto byłoby podzielić ten materiał na rozdziały, więc wszystkie timelapsy macie tutaj gdzieś w opisie. W pewnych momentach mogą pojawić się spoilery, więc ewentualnie o nich ostrzegam. Natomiast no umówmy się, film już kończy swój kinowy run, więc kto miał obejrzeć, już raczej obejrzał, kto jeszcze nie obejrzał, to niech leci szybko oglądać i zaczynamy.
Okej, po tym tytule ja wiem, co sobie teraz myślicie. O to co to? On zamiast o filmie teraz będzie gadał o jakiejś pisarce na kiju, tak? Tak, bo uważam ten kontekst jakby literacki za ultra ważny, zarówno w kontekście samego filmu, jak i mojego osobistego podejścia do niego. Bo wiecie, urodziłem się w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych, a moje dorastanie przypadało na pierwszą dekadę lat dwutysięcznych tak naprawdę. I ma to z Masłowską zdecydowanie więcej wspólnego niż mogłoby się wam wydawać. I słuchajcie, i teraz się trochę pobawimy w doktora Manhattana, jak znacie Watchmen, to wiecie, o co mi chodzi. Jest rok dwa tysiące drugi. Ja mam osiem lat, a Dorota Masłowska ma osiemnaście i właśnie wydaje swój literacki debiut. Wojna polsko-ruska pod flagą biało-czerwoną. Książka z miejsca staje się bestsellerem i mocno dzieli odbiorców. Jedni mówią o arcydziele językowo-społecznym wgryzającym się w taką kulturę społeczeństwa dresiarstwa polskiego lat dwutysięcznych wczesnych i końcówki dziewięćdziesiątych. Inni znowu twierdzą, że jest to przeintelektualizowany, powierzchowny, grafomański bełkot o niczym. Natomiast ośmioletni ja jest zachwycony, mimo że jeszcze niewiele z niej rozumie. Kilka lat później powstaje kolejna książka Masłowskiej, Paw Królowej, za którą to Masłowska dostaje nagrodę Nike i w której to mamy już pewną szczątkowość tego, co rozkwitnie dopiero w dwa tysiące osiemnastym w Innych Ludziach. W międzyczasie powstał też oczywiście film Ksawerego Żuławskiego o tytule Wojna polsko-ruska, ekranizująca ten debiut Masłowskiej.
W mieście ma być normalnie wojna polsko-ruska.
I wtedy tak naprawdę Masłowska przebiła się do takiej szerokiej świadomości ludzi z mojego pokolenia, którzy zachwycili się tym, co ośmioletni ja, tylko pewnie więcej z tego zrozumieli. I ja też się filmem zachwyciłem i do tej pory bardzo go lubię. Zresztą niedawno go rewatchowałem, także dalej jest wspaniały. I wiecie, wychowywanie się w Polsce, w blokowisku w tamtych latach bardzo mocno rezonowało z tym, co Masłowska opisała w swojej książce. Bo każdy na swoim osiedlu miał takiego silnego, taką Magdę, czy Lewego, czy Angelę, czy Arletę. I oczywiście u Masłowskiej była to pewna hiperbola, ale punktów stycznych z rzeczywistością było naprawdę dużo. Wiecie, wszędzie można było zaobserwować takie grupy dwudziestokilkuletnich ludzi bez totalnie przyszłości w świecie szarych bloków, bez Facebooka, Instagrama, których jedynym zajęciem i jedyną rozrywką było sączenie browara na ławce pod blokiem. I Masłowska świetnie złapała to w swojej książce. Taki margines społeczny pewnej luki pokoleniowej pomiędzy ludźmi wychowanymi w P R L-u, a ludźmi wychowanymi w wolnej Polsce, ale jeszcze bez szerokopasmowego internetu. I wiecie, Masłowska w takim portrecie Polski wojną polsko-ruską wyprzedziła swoje czasy. I zrobi to po raz kolejny w dwa tysiące osiemnastym roku za sprawą innych ludzi. A później ten fenomen kulturowy trafi do szerokiej publiki i szerokiej świadomości widza za sprawą filmu Aleksandry Terpińskiej. Taką mam przynajmniej nadzieję. No i słuchajcie, nadchodzi ten dwa tysiące osiemnasty rok, a wraz z nim dzieło ostateczne polskiej literatury współczesnej. Inni ludzie, czyli powieść o strukturze płyty rapowej opowiadająca o współczesnych problemach Polaków. Książka, po której pojawiły się stwierdzenia, że nikt jak Masłowska nie rozumie współczesnego świata, z czym ja się oczywiście zgadzam. Książka, która wyniosła na zupełnie inny poziom zabawę słowem czy literacką formą. Wreszcie książka, o której powiedziano, że jest niefilmowalna, a udało się ją nie tylko sfilmować, ale też tą ekranizacją wyznaczyć nową jakość polskiego kina. Inni ludzie opowiadają historię Kamila, młodego chłopaka żyjącego w blokowisku bez jakichkolwiek perspektyw, którego jedynym celem życiowym i największym marzeniem jest nagranie rapowej płyty. Kamil, mając trzydzieści dwa lata, mieszka z matką i młodszą siostrą. Na co dzień tuła się po mieście i pisze teksty na swoją płytę, nie robiąc przy okazji absolutnie nic w kierunku nagrania jej i wydania. A my jako widz obserwujemy jego codzienność, od kłótni z matką poczynając, a kończąc na typowo seksualnej relacji z o wiele starszą Iwoną. I scenariuszowo jest tu naprawdę świetnie. Postacie mają swoje motywacje, plany, marzenia i naprawdę kupę charakteru. I jasne, spora w tym zasługa Masłowskiej, no bo umówmy się, ten tekst jest na tyle specyficzny, że nie bardzo można było go zmienić, natomiast na tyle plastyczny, że bardzo fajnie można było go ubrać w obrazki i podbić pewne rzeczy, które są w tym tekście zawarte właśnie za pomocą wizualiów, aktorów czy muzyki. Interakcje między bohaterami są tak żywe i realistyczne, a jednocześnie tak surrealistyczne i, i oderwane od rzeczywistości, jakby przepuszczone przez jakiś filtr rzeczywistości, że ma się wrażenie, że nie ogląda się filmu, tylko ogląda się jakiś taki skrót życia na ekranie. Życia przelatującego przez wszystkie problemy współczesnych Polaków. Od pewnej klasowości i zderzenia patologii z klasą średnią zaczynając, przez reakcję na przypływ imigrantów z Ukrainy, wpływ social mediów na życie, pewien wielkomiejski styl bycia, czy samotności wśród ludzi i przedmiotów. I wiecie, każdy w tym filmie ma jakiś swój własny dylemat, swoje własne problemy, każdy reprezentuje inną część społeczeństwa Aby razem opisać i zdiagnozować cały naród. Bo ta typowa polskość jest w tym filmie bardzo wyraźna. W każdym zdaniu, w każdej sekundzie i w każdym grymasie widać tę polskość. I pewnie też dlatego tak dobrze mi się ten film personalnie odbiera i tak bardzo ze mną rezonuje. Ale też wbrew temu jakby problematyka jest bardzo uniwersalna i bardzo łatwo można byłoby ją przenieść na praktycznie każdy inny kraj. Do tego inni ludzie są bardzo charakterystyczni w swojej narracji. Bo wszystko, o czym bohaterowie mówią, jest rymowane i tak jak w książce Masłowskiej utrzymane w konwencji rapowych piosenek. A rolę ekspozycyjną pełni tutaj wszechwiedzący narrator, który jest Jezusem i chodzi, obserwuje i w końcu komentuje ten U S Padoł zwany Polską. Mamy tu mnóstwo długich monologów, zabawnych i trafnych gier słownych, a to wszystko sportretowane w rytm utworów Auera i w takt emocji aktorów. Dobra, dobra, tak pierdolisz bez sensu, tutaj w takt emocji, tutaj w rytm Auera, coś tam. Ale czym ci inni ludzie tak naprawdę są? No tutaj o jakąś taką klasyfikację gatunkową jest naprawdę ciężko, bo miks gatunków jest tutaj ogromny. Z jednej strony mamy wszechobecną muzykę i piosenki ilustrujące myśli i słowa naszych bohaterów, więc no może jest to musical? Trochę tak, ale nie do końca. Bo przecież treściowo przeważający jest tutaj dramat społeczny z momentami pewnego dokumentalizmu żywcem wyjętego od Wojtka Smarzowskiego, czy komedią obyczajową na przełamanie. No ale też nie do końca, bo znajdziemy tutaj mnóstwo elementów surrealistycznych, symbolicznych czy onirycznych, kojarzących się niezmiennie z filmami na przykład Davida Lyncha. Czym więc tak naprawdę są inni ludzie? Moim zdaniem do określenia tego wystarczy jedno słowo. Majstersztyk. Reżysersko Inni Ludzie to najwyższa możliwa półka w naszym kraju. Serio. Mamy tutaj takie pewne zderzenie dwóch artystycznych dusz i dwóch bardzo wyrazistych twórczyń. Zderzenie, które doprowadziło do czegoś, czego w polskim kinie nie widziano chyba nigdy. Bo Masłowska i Terpińska to takie dynamic duo polskiego kina, z którym w tej chwili chyba już nikt nie może się zmierzyć. Od strony treściowo-scenariuszowej ten film wręcz kipi Masłowską, natomiast od tej strony wizualno-formalnej Widać tutaj ogromną autorskość i styl Terpińskiej i to się ze sobą pięknie zazębia, dając nam pewną całość. I wiecie, bardzo widać, że reżyserka starała się przenieść tyle swojego stylu, ile tylko się da, pomimo tych takich bardzo sztywnych ram scenariuszowych. No i muszę wam powiedzieć, że naprawdę jej się to udało, a Inni ludzie są takim małym wizualnym arcydziełem. Każda scena i kadr są naprawdę przemyślane i wręcz tętnią życiem za sprawą głębi ostrości i świetnych drugich planów. Dużo ujęć jest też tutaj statycznych, co świetnie sprawdza się w tak dynamicznym montażu, o którym zaraz powiem i do którego jeszcze wrócimy na pewno. Kolorystycznie film robi też naprawdę spore wrażenie, bo taka tonalność kolorystyczna koresponduje z emocjami bohaterów i zmienia się wraz z nimi, a pewne barwy odpowiadają jakby pewnym stanom emocjonalnym naszych bohaterów, co jest świetnym zabiegiem. W Innych ludziach dużo jest też takiej wizualnej oniryczności, gdzie po prostu Terpińska odpina wroty i idzie się bawić po prostu, wiecie, kinem i, i, i filmem swoim. Wiecie, fluorescencyjne farby oświetlone światłem U V. Czerwone oświetlenie na zasłonach, na których są cienie kobiet wyglądające jak e, ulica Czerwonych Latarni w Amsterdamie. Takie bardzo ciasne, klaustrofobiczne klatki schodowe blokowisk, czy sztucznie powiększane światłem apartamenty to jest coś, co jest w tym filmie i co ja chciałbym w polskim kinie oglądać zdecydowanie częściej. No i do tego wszystkiego mamy wybitny montaż, który ma w samym filmie rolę nie tylko taką formalną, ale też narracyjno-ekspozycyjną. Wiecie, wszystko jest tutaj pocięte szybko i dynamicznie i cały ten film składa się z takich bardzo króciutkich ujęć na różne rzeczy. Do tego montowane jest to wszystko po emocjach bohaterów. Zresztą sama reżyserka tak mówiła w tej rozmowie ze mną. I to naprawdę czuć i to daje niesamowity efekt jakby tempa tego filmu, dodając mu trochę takiej niewymuszonej teledyskowości, której nie jest za dużo, ale też nie jest za mało. I jest idealnie. I tych zabiegów montażowych jest tu naprawdę, naprawdę bardzo dużo, a kwintesencją tego wydaje mi się być scena w siłowni. Nie będę wam opowiadał, o czym ona jest, ani jak jest nagrana. Zobaczycie film, to sobie zobaczycie, ale, ale to jest moim zdaniem kwintesencja jakby montażu tego filmu. Kto widział ten film, to będzie wiedział, o czym mówię. A no i czy wspominałem o tym, że film jest montowany bardzo rytmicznie, w rytm piosenek? Bo tak jest i to tylko podbija jakby twoje emocje jako widza podczas seansu i masz wrażenie obcowania z czymś naprawdę oryginalnym i unikatowym. A a propos piosenek, no to warto byłoby też coś o nich powiedzieć, tym bardziej, że muzyka ma tutaj dominującą formę, a przy okazji jest świetna po prostu. Auer zrobił tutaj kolosalną wręcz robotę, komponując piosenki, później aranżując je, a aktorzy do tego dorzucili swoje emocje, przez co całość jest taka bardzo unikatowa i wbijająca się mocno w głowę. A myślę, że niektóre wersy z tych piosenek, no i oczywiście wcześniej z prozy Masłowskiej, za chwilę wejdą do takiej potocznej mowy polskiej. Chociaż, wiecie, to są trudne sprawy, sprawy trudne, sprawy ciężkie.
Aktorsko Inni Ludzie to dzieło równie wybitne, co w każdym innym aspekcie, a to jest zaskakujące o tyle, że ten film stawiał przed aktorami mnóstwo takich dosyć niecodziennych wyzwań. Bo wiecie, nie dość, że aktorzy musieli się uczyć naprawdę długich partii tekstów, długich monologów, to jeszcze nie mogli w nich zmienić totalnie nic, żeby nie zabrać jakiegoś rymu, czy nie zmienić nawet sylaby. I jednocześnie jeszcze musieli w tym wypadać naprawdę autentycznie i to się udało. A pomijam już nawet fakt, że piosenki były wykonywane przez aktorów na planie filmowym i później dopiero aranżowane, co no jest ciekawe w kwestii technicznej, ale w kwestii aktorskiej jest, jest straszne do ogrania, no bo umówmy się, nie każdy aktor, i mało który aktor podejrzewam, musi grać scenę, w której nie dość, że rapuje strasznie długi monolog, to jeszcze wizualnie wyrywa sobie dosłownie serce z piersi i jeszcze do tego musi dograć to wszystko emocjami, tak żeby, tak żeby można było osiągnąć ten emocjonalny pik, bo to akurat jest taka scena. No mało kto tak w Polsce gra, więc że to się udało, to jest naprawdę coś niesamowitego po prostu. I nawet ciężko wyłonić tutaj, nie wiem, jakiegoś faworyta, jeżeli chodzi o aktorstwo w tym filmie, bo każda rola jest zagrana na podobnym, jakimś w ogóle zupełnie kosmicznym, wysokim poziomie. I wiecie, ja mam jakichś takich swoich faworytów, jeżeli chodzi o aktorstwo i bez wątpienia to jest dla mnie Sonia Bohosiewicz i Jacek Beler w roli Iwony i Kamila. A konkretniej chodzi mi o sceny, gdzie oni wchodzą ze sobą w interakcję i to jest w ogóle jakiś pik aktorski tego filmu. Bo dosłownie widać te emocje między nimi i czuć taką dziwną, specyficzną chemię. Do tego dochodzi oczywiście pewna mikroekspresja, małe gesty i to wszystko sprawia, że oglądając film ja naprawdę widzę te postacie z książki Masłowskiej. Ale tak naprawdę no wszyscy aktorzy zrobili tutaj naprawdę mega dobrą robotę, nieważne czy pierwszo-, drugoplanowi, czy epizodyczni. Bo czuć w tych interakcjach pewną synergię, która była bardzo ważna w tym filmie, żeby zachować jego rytm. I to się udało. Najgorzej moim zdaniem, ale ciągle nieźle wypada Magda Koleśnik. I pewnie jest to trochę wynik mojej antypatii do niej po koszmarnym Sweat oraz zestawienia z wybitną Bohosiewicz. Bo umówmy się, w porównaniu z Bohosiewicz to prawdopodobnie każda żeńska rola w tym roku będzie wyglądała już dosyć blado. Bo to, co Bohosiewicz wyrabia w ogóle z emocjami w tym filmie, to jest jakiś aktorski nieosiągalny w ogóle poziom. I może to po części to, że już miała styczność z tą specyfiką tekstu Masłowskiej przy okazji wojny polsko-ruskiej, gdzie grała Nataszę Blokus. A może dlatego, że po prostu ta postać i te emocje są takie bardzo bliskie, przyziemne i codzienne. Nie wiem, ale bez wątpienia jest to aktorski top tego roku.
Dobra, umówmy się. Wy wiecie, że ja lubię te takie górnolotne określenia w filmach, które mi się bardzo podobają. Ale akurat jeżeli chodzi o, o stwierdzenie, że Inni Ludzie to najważniejszy polski film ostatniej dekady, to nie ma w tym ani grama przesady. Po pierwsze dlatego, że w polskim kinie naprawdę dawno nie było czegoś tak autorskiego, oryginalnego i unikatowego w swojej formie. Czegoś, co tak bardzo wybijałoby się na tle setek romkomów, jakby wiecie, z białym plakatem, czy kolejnego filmu z cyklu Komuna is Bad. Po drugie dlatego, że chyba nikt lepiej niż Terpińska i Masłowska nie rozumie społeczeństwa i nikt nie jest w stanie lepiej zdiagnozować polskości w tak bardzo jakby szerokim spektrum. To film nie tylko ultra ważny, ale też ultra potrzebny i dlatego ja chciałem podziękować publicznie za to, że ten film powstał. Nie tylko dla Doroty Masłowskiej za napisanie tego filmu w postaci książki. Nie tylko dla Aleksandry Terpińskiej za podjęcie się tego karkołomnego wyzwania, jakim była reżyseria tego filmu, ale dla każdego zaangażowanego w ten projekt. Naprawdę dziękuję, że mogłem to obejrzeć. I wiecie, oczywistym jest to, że ten film nie każdemu podejdzie, że struktura jest tu bardzo specyficzna, że odbiór widowni i krytyki jest mocno polaryzujący i podzielony. Ale dajcie temu filmowi szansę, bo inni ludzie na to po prostu zasługują. Jeżeli macie w tym roku obejrzeć jakiś jeden polski film, to niech to będzie właśnie ten film. Gwarantuję, że nie pożałujecie. A jak już widzieliście, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, co sądzicie i jak wam się inni ludzie podobali. Nie zapomnijcie też o łapce w górze, subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami. A tymczasem widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć!